Witam, witam. Dzisiaj ponownie rozkręcamy nogę na wałach wiślanych już w Krakowie. Na trasie takiej między Dąbiem a Mogiłą, Mogiłą. Znowu mamy wiatr. Raz boczny, raz z tyłu, raz z przodu. Ale cóż tam, trzeba się rozkręcać, przygotowywać do wyzwań na pięćdziesiątkę, na półwiecze, do wyścigu. No i ogólnie dla kondychy na te stare lata. Okolica z jednej strony przemysłowa bardziej, z drugiej już ładniej, bo to już od strony Wisły, to już i krzaczki, i drzewka. O, jakiś most stary, ale tu już ładnie. Gdzieniegdzie konie się pasą, gdzieniegdzie żniwa są. Nawet zauważyłem, że ktoś ule postawił na bazie trzy wielkopolskie. Ale no i fajnie. Pszczoły są ważne w życiu. Dla nas i dla wszystkich. Także zapraszam na inne filmiki, inne relacje. Na pewno się pojawią. Trzymajcie się.